Siemanko, witajcie w polskiej Kalifornii, gdzie wiecznie świeci słońce, alkohol jest pod dostatkiem. E, I dzisiaj zajmę się jednym drineczkiem. E, taki jakby twist na Jagerbombie, troszeczkę. Twist to popularne słowo, powiedziałbym może nawet dekonstrukcja Jagerbomby. E, a może po prostu zupełnie inny drink. W każdym razie jest Jager. Jagerbomba, no to wiadomo, każdy zna. Drink wymyślony właściwie dla niemieckich studentów. I powiedzcie mi, czy ja wyglądam jak niemiecki student? No, czy ja wyglądam jak niemiecki student? No, dobra, nie było pytania, ale czy wy jesteście niemieckimi studentami? Nie, i dla was właśnie będzie ten drink. Słuchajcie, idealnie kiełbaska się smaży na grillu, coś takiego przed jedzonkiem, taki właśnie, żeby pobudzić kubki smakowe, dlatego jest tonik. I właśnie zrobimy drinka. Tutaj mamy piękny kubek, surowiec z Wrocławia, pozdrawiam, pozdrawiam Kinga, dzięki. No i tutaj wlewamy trzydzieści jagerka. Do tego mam shot espresso. Dorzucamy lodu elegancko. Zalewam to wszystko tonikiem, yy, czyli tak właśnie lekko wytrawnie, fajnie, yy, na lato, słońce świeci, orzeźwiający tonik, Jager ziołowy, espresso, molto bene. O, no. Mm. Mm, wyborne, mówię wam, musicie tego spróbować. Yy, koniecznie. Pozdrawiam.